Listopad w ajurwedyjskim okienku to czas projektu Ajurwedy dla zabieganych. Jem, aby żyć. Jemy codziennie, większość z nas je codziennie i to jest ta codzienna szansa na to, żeby dokonywać takich wyborów, które będą nas budować, będą nam sprzyjać i będą sprawiać, że będziemy czuć się lepiej, będziemy bliżej dobrostanu. Moje propozycje są mega proste. Dodatkowo do moich propozycji teoretycznych dołączone są propozycje praktyczne, praktyczne, mega proste, poparte krótkim filmikiem na YouTubie, który Ci pokaże, że Ty jesteś w stanie zrobić sobie posiłek naprawdę w kilkanaście minut i dzięki temu naprawdę w prosty, łatwy sposób zadbasz o siebie. Zapraszam Cię do tego projektu, zwłaszcza że w pakiecie otrzymasz e-booka z przepisami i właśnie z linkami do tego, żebym ja mogła Cię wesprzeć z mojej kuchni, pokazując moje podejście.